Wszyscy przecież dzięki wierze w Jezusa Chrystusa jesteście synami Bożymi. Wy zatem, którzy w Chrystusie zostaliście ochrzczeni, przyodzialiście się w Chrystusa. Nie ma już Żyda ani Greka, nie ma niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety. Przecież wszyscy jesteście jedno w Chrystusie Jezusie. A jeśli należycie do Chrystusa, to, jesteś, to jesteście potomstwem Abrahama oraz zgodnie z obietnicą dziedzicami.
Rodzice na każdym etapie wychowania boją się o przyszłość dzieci, lękają się, kiedy przychodzą jakieś choroby, kiedy temperatura jest tak wysoka, że nie można jej zbić, kiedy nie widać dobrej perspektywy, na przykład wejścia dziecka w grupę rówieśniczą, kiedy to dziecko zaczyna interesować się, dorastając, zaczyna interesować się sprawami, które trudno wytłumaczyć, że na przykład są złe. Rodzice martwią się i trzeba powiedzieć, że jest to taka obawa uzasadniona. Jednak kiedy dzisiaj czytamy w liście do Galatów, że wszyscy przez wiarę jesteśmy synami Bożymi i że jesteśmy przez to, że należymy do Chrystusa, jesteśmy dziedzicami Abrahama, to znaczy tymi, którzy dziedziczą całą łaskę odkupienia, to możemy jako rodzice być spokojniejsi o dzieci, ponieważ jeżeli jesteśmy synami Bożymi, to oznacza, że przede wszystkim Pan Bóg troszczy się o dzieci rodziców. On nadaje kierunek. On jest też tym, który te dzieci ochrania, posyłając na przykład anioła stróża.